Nie tylko goście traktowani są wyjątkowo.
1804.
Karmę sprowadzamy z całego świata. Jest ona najlepszej jakości, tak jak jedzenie dla gości hotelu. Mamy kałamarnice, krewetki, sardele i makrele. Tak więc dieta jest zróżnicowana. Karmienie ryb cieszy się popularnością wśród gości, którzy gromadzą się dwa razy dziennie, żeby to oglądać. Zazwyczaj trwa to godzinę. Zależy, co skończy się najpierw, tlen w butlach czy karma. Ale ryby się najedzą. Zawsze jest nas dla bezpieczeństwa oraz dlatego, że mamy dużo rekinów i płaszczek, które przy karmieniu powodują zamieszanie. Przekonacie się, we dwójkę jest łatwiej. To jedno z ulubionych zadań Roberta.
Dużo ciebie mi!
Zastanawialiśmy się, co nas wyróżnia. To oczywiście akwarium. Tak więc motywem przewodnim hotelu i jego atrakcji jest woda.
Throughout the property in many ways, in the public space, as well as in these areas, is everything is really kind of predicated and surrounded and the sea.
Du, du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du, du. Du, du, du. Du, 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 du.
40-stopniowy upał sprawia, że zachód słońca jest przepiękny.
Du, du, du. Du, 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 du,
Hotel jest położony 200 km od ruchliwej metropolii. Co sprawia, że niektórzy goście cały pobyt spędzają na terenie hotelu. Wspinają się na wydmy, żeby podziwiać zachód słońca. Albo wybierają się na przejazd wielbłądem. Znajdujemy się w stajniach, w których trzymamy
Ach, panie, panowie!
7 lat temu.
Du, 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 du. Du, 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 du.
Wielu ludzi widziało Lawrence'a z Arabii i chce się
Jezu!
Dlatego założył nam, żeby mieć.
1807.
To Well wpadł na pomysł zbudowania stajni w celu zapewnienia dodatkowej atrakcji.
1807.
Uważał, że to nieodłączny element przyrody, kultury i gości.
1807.
Większość Arabów miała wielbłądy i konie. Konie były zarezerwowane dla przywódców. Są symbolem dumy i uczciwości.
We do, we do, we do. We do.
Właściciel konia mógł się nim szczycić.
We do.
Arabowie chwalą się koniem jak Rolls Royce'em. To mój koń, mój Rolls Royce. Kilku gości zamówiło wieczorną przejażdżkę. Amro, kierownik do spraw rekreacji, spotka się z nimi w stajni. Jazda na wielbłądzie trwa do 50 minut. Wjeżdżamy na wydmy na wysokość 180 metrów, skąd można oglądać wschód lub zachód słońca. A przewodnik opowiada o okolicy i kulturze.
1808.
Mieszkańcy jeździli po pustyni na wielbłądach i dlaczego woleli wielbłądy niż konie.
Yeah.
Kiedy Amro szykuje przejażdżkę, personel restauracji przygotowuje dla jednego z gości wieczorny piknik na wydmach. Słońce zachodzi tu szybko, tak więc punktualność jest kluczowa. Współcześni turyści chcą mieć kontakt z naturą i z przyjaciółmi oraz pozbyć się na jakiś czas technologii. Chcą pobyć z rodziną i odpocząć.
Star of
Im to zapewniamy. Goście zjawili się już na miejscu pikniku na wydmach. Pozostaje tylko podać im jeden z firmowych hotelowych koktajli.
Nie, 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 nie. Zamordowany! Oh no! It's dangerous!